Witam Was, moje kochane koziorożce. To będzie czytanie dla Was na miesiąc maj 2023. I teraz tak, mam prośbę do Was. Dużą prośbę. Proszę, lajkujcie, proszę, subskrybujcie się na mój channel, na mój kanał. Bardzo mi to pomoże. Będę bardziej widoczna na YouTubie. Więcej będę miała widzów. Także pomóżcie, dużo, dużo nie kosztuje. Przyciśnijcie tego lajka dla mnie. Tylko o to proszę. I dziękuję za oglądanie. I oczywiście komentujcie, ja uwielbiam wasze komentarze, czy się zgadza, czy się nie zgadza, czy rezonuje, czy nie rezonuje. Dajcie, mówcie, piszcie. Dobra, zobaczmy ten maj dla koziorożca. Jeszcze raz, to jest czytanie ogólne, nie będzie rezonowało z wszystkimi. No, czemu wy płaczecie, koziorożce? Co tu się wydarzyło? O, jesteście trochę skołowani? Takim płaczecie, no bardzo płaczecie, koziorożce. Co tu się dzieje? No, co się dzieje z wami, koziorożce, w tym miesiącu? Dobra, tu jest jakaś tragedia, ale nie będziecie brać za bardzo udziału w tej tragedii. Słuchajcie, wy bardzo myślicie, macie jakieś problemy. Wiadomo, że jeszcze karty zobaczymy później, co to za problemy, ale jest jakiś konflikt albo z kimś, albo wasz wewnętrzny. Jesteście trochę skołowani. Siedzicie w nocy, martwicie się nad czymś, myślicie o czymś intensywnie, martwicie się, macie tu jakieś opcje, nie opcje, to jest bardziej, wy nie wiecie, co macie robić, nie wiecie, co macie wybrać. Płaczecie nad przeszłością, coś w przeszłości się stało, tutaj jesteście na czarno ubrani, w żałobie, możecie mieć jakieś stany depresyjne zdecydowanie. Tu jest i ten konflikt, ja nie wiem, czy to jest z kimś konflikt, czy to jest jakiś wewnętrzny, coś wam tutaj nie pasuje. Coś was tu boli, wy macie jakąś decyzję, musicie podjąć, której w sumie nie chcecie podejmować, to jest decyzja trudna do podjęcia. Wy możecie szpiegować kogoś na necie też. Staracie się, będziecie się starać być ok. Mamy tutaj maga. Także macie wszystkie narzędzia, możecie tworzyć co chcecie, ale tak macie, jesteście w jakimś stanie depresyjnym, coś tu się wydarzyło, coś was tutaj smuci. Jest jakiś balast, niesiecie na plecach jakiś balast, jakiś ciężar. Coś tu was smuci, coś tutaj jest ciężkie dla was.
Że w tym maju będziecie sobie, odwracacie się od tego konfliktu, wy nie chcecie mieć z nikimkolwiek konfliktu, będziecie skupić się, w maju będziecie się skupiać, w maju będziecie się skupiać na sobie, będziecie coś tworzyć, to na pewno. Będziecie chcieli zacząć coś tworzyć, zacząć na nowo, coś manifestować, dołożę karty, ale będzie wam ciężko, bo jest jakiś ciężar, niesiecie na plecach. Coś tu jest dla was ciężarem, czy ten konflikt, czy jakaś osoba, czy rozeszliście się z kimś, coś tu wam ciąży. No patrzcie te karty. Zobaczmy, co tu, dlaczego tu siedzicie i płaczecie, czym się denerwujecie, co to jest? Wasza druga połówka? Tak? Nie ma wiadomości od tej drugiej połówki, nie ma kontaktu z tą osobą. Ta osoba z niczym do was nie wychodzi, nie wiecie, co macie zrobić. To was martwi, przeżywacie. Musicie się trochę uspokoić wewnętrznie. Tu jest osoba, która was kocha. Ona się pojawi, tu jest nowa miłość, tu jest ktoś, kto chce przyjść do was z tym kielichem, dać wam kielich. Ktoś jest wami zainteresowany. Ale nie wiem, czy wy jesteście tą osobą zainteresowani. Wy myślicie o kimś innym. Tak, tu jest ktoś, ale wy nie zwracacie na tą osobę uwagi za bardzo. Wy się czujecie oszukani, okłamani. Bardzo się na kimś chyba przejechaliście. Tu jakieś kłótnie, konflikty z kimś, kto idzie do was z kielichem, kto was kocha, ale wy nie chcecie dać szansy tej osobie? Ktoś wam złamał serce. Wy trzymacie się na razie z daleka od tej osoby, nie chcecie mieć kontaktu z tą osobą, ale bo ja tutaj widzę złamane serce. Wy nie kontaktujecie się z tą osobą. Może chcecie iść przeprosić tą osobę, albo ta osoba was chce przeprosić, ale wy trzymacie na dystans, tutaj nie ma kontaktu z tą osobą. Co to jest za konflikt? Macie nadzieję, że ten konflikt minie, że tu nie będzie... Mi się wydaje, że to może wy macie konflikt wewnętrzny. To jest ktoś z przeszłości, ktoś, z kim macie cesarzowa. Znowu cesarzowa, cesarzowa. Osoba ważna w waszym życiu, taka cesarzowa. To może być mężczyzna, kobieta, po prostu osoba ważna. Kto wam przyniósł radość w życiu. Wy macie nadzieję na tą osobę, jest wewnętrzny, macie konflikt, tak mi się wydaje, co robić. Myślicie o tej osobie, macie złamane serce, byście chcieli się skontaktować z tą osobą, ale z drugiej strony trzymacie dystans, czujecie się zdradzeni przez tą osobę, oszukani.
Jest decyzja do podjęcia, ale wy na razie nie chcecie podjąć tej decyzji. Czujecie się jak wywaleni na ulicę, koziorożce. Słuchajcie, wstrzymajcie się jeszcze trochę, bo zmiany idą, także czekajcie na zewnętrzne zmiany. Na razie nic nie róbcie, ale jesteście w bólu, macie ból. W bólu jesteście. Tutaj są koziorożce w bólu jakimś. Dobra, co powinniście zrobić, bo tu jest mag. Zacząć działać? No wy nie działacie, wy się nie odzywacie, wy trzymacie wszystko, dusicie wszystko w sobie, chcecie te cztery buławy. Chcecie piękny związek, ale wy to dusicie w sobie, trzymacie wszystko to wewnętrznie, wewnątrz. Coś tu się czymś martwicie, mi się wydaje, konflikt był z cesarzową, nie chcecie tego konfliktu z tą cesarzową. Jesteście magiem, patrzcie, drugi raz mi mag wyszedł. Także macie wszystkie, słuchajcie, koziorożce, wy macie wszystkie narzędzia. Wy możecie zacząć i tworzyć coś, cokolwiek chcecie, bo jesteście magiem. Tylko nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, że jesteście magiem, możecie dużo zdziałać, ale nie wiecie o tym albo nie chcecie. Albo zacznijcie działać w stosunku tej osoby kochającej, tej, którą kochacie, dla której macie uczucia. Koniec maja. Na razie jesteście w bólu. I właśnie ta osoba jest dla was tym ciężarem, w sensie, że myślicie o tej osobie cały czas. I to jest dla was ten wewnętrzny ciężar. Znowu 10 buław wyszło mi. Jest jakiś ciężar z tą osobą, to jest tą osobą. To jest ta cesarzowa. Diabeł. Coś tu się wydarzyło. To jest ex, wasz ex, to jest dla was ciężar. To jest dla was ciężar. Także wy może wy nie chcecie działać, wy na razie nic nie robicie. Jesteście magiem, możecie zacząć działać w stosunku do tej osoby, ale wy tak się trzymacie, jesteście zamknięci w sobie. I dalej będziecie zamknięci, ten ex, ta ważna osoba w waszym życiu będzie ciężarem dla was. To będzie taki balast, który musicie zrzucić. Ale wy dalej jesteście do tej osoby podłączeni. W sensie dalej myślicie o tej osobie i nie chcecie odejść nawet myślami od tej osobie. Macie ból w środku i tak będziecie dalej trzymać ten ból w środku w maju. Czekacie na zmiany. Czekacie na zmiany, nic nie, na razie nie działacie. Może dopiero pod koniec maja zaczniecie działać. Okay. No jest jakaś ważna osoba w życiu, ale ja nie widzę działania w stosunku do niej. Może wy czekacie, aż ta osoba was przeprosi, bo się czujecie zdradzeni, oszukani. Tutaj jest jakaś wiadomość, idzie, ale wy bardziej czujecie, wolicie zagłębiać się w swojej żałobie, aniżeli działać. Wy się odwracacie, wy nie chcecie mieć, dlatego może nie kontaktujecie się z tą osobą, może nie chcecie mieć konfliktu z tą osobą.
Nie będziecie działać, nie chcecie działać. Mimo tego, że jesteście magiem, macie wszystko, co potrzebne, żeby działać. Koziorożce, zacznijcie działać. Dobra, ja jeszcze wam rozłożę karty, co powinniście zrobić. Porada dla koziorożca na miesiąc maj. Ale będziecie się stresować na punkcie tej osoby. Porada dla koziorożca. Porada dla koziorożca. Wyjdźcie pierwsi. O, to jest jakaś transformacja. Zakończycie coś, co wam serce złamie. Zamiast wyjść i dawać tej osobie, nie wiem, jaka jest sytuacja, każdego z koziorożca sytuacja będzie inna, ale wy będziecie, jeżeli koniec złamie wam serce. Ta śmierć wam złamie serce, to zamknięcie tego rozdziału, koniec czegoś złamało wam serce albo złamie wam serce. Brak działania. Nie chcecie działać, wy myślicie, wy płaczecie. Albo ta osoba was zdradziła i dlatego płaczecie, dawała innym. No przykro mi, koziorożce, w maju będziecie mieć złamane serce. Tu jest złamane serce. Ta śmierć to będzie taka krótkotrwała, to się nagle stanie, tak jakbyście podjęli decyzję, dobra, koniec. Kończymy z tym. To mi przyniesie szczęście, ale tak naprawdę to wam szczęście nie przyniesie, to wam złamie serce ten koniec. Jeżeli postanowicie, dobra, kończę z tą osobą, koniec, to będziecie mieć ten ból w sercu. Kłamstwa. Albo sami siebie okłamujecie, że po prostu zakończenie czegoś wam przyniesie nadzieję na lepszą przyszłość, że wam da nadzieję na lepszą przyszłość. Mi się wydaje, że sami się oszukujecie, koziorożce. Nie wiem, jaka jest sytuacja wasza, ale odradzam wam kończenie czegokolwiek. Nie wiem, czy ta osoba mogła was zdradzić, czy nie. Nie kończcie, nie kończcie. Nie wiem, jeżeli was osoba zdradziła, to zdecydowanie kończcie, ale będziecie mieć złamane serce. Jeżeli to było coś innego, Jeżeli nie było zdrady, to nie kończcie. Bo jeżeli wy będziecie zawzięci, dobra, koniec z tym, to wam to złamie serce. Także taka porada jest, nie kończcie. Jeżeli nie było, jeżeli ktoś wam na brzydkiego czegoś nie zrobił, tak naprawdę brzydkiego, mogliście się zawieść na kimś, ale jeżeli nie było zdrady, jeżeli nie było niczego takiego poważnego, to zastanówcie się jeszcze raz. Nie biegnijcie do tego, żeby zakończyć coś. Okay? Bo jest tutaj złamane serce, to jest ta cesarzowa, to jest osoba ważna w waszym życiu. Trzymajcie się, koziorożce, pomyślcie, nie płaczcie za dużo i nie podejmujcie pochopnych decyzji o zamknięciu czegoś w waszym życiu. I lajkujcie moje filmiki. Trzymajcie się, koziorożce, napiszcie mi, co myślicie. Dajcie znać. Pozdrawiam, do zobaczenia.